W Polsce żyje osiem milionów seniorów. Blisko połowa z nich jest albo będzie wkrótce więźniami we własnych domach. W starszym wieku kilkanaście schodów staje się przeszkodą, którą trudno pokonać, a jeszcze trudniej to zmienić, bo budowa wind jest droga i nie zawsze możliwa. Mateusz Kopyłowicz.
Pół piętra to dziewięć schodów.
Pani Bogusława, lat siedemdziesiąt sześć, wszystkie schody ma dokładnie policzone, bo to, co dla innych jest łatwe, dla osób w pewnym wieku stanowi niemałe wyzwanie.
To jest przystanek.
W tym wypadku seniorce z Łodzi zakupy pomogła wnieść reporterka. Często pomagają sąsiedzi. Życie bez windy w pewnym wieku to po prostu koszmar.
Winda jest pomocna.
Jak się żyje bez windy, wiedzą dobrze lokatorzy tych dwóch budynków w Szczecinie, choć już niebawem wszystko się zmieni.
Myślimy, że pod choinkę prezent dostaniemy. Mikołaj na pewno nam prezent przyniesie.
Wspólnota mieszkaniowa Zdrojowa nie czekała i wzięła sprawy we własne ręce.
Inwestycja to jest koszt około półtorej miliona złotych i jest to, są to środki pozyskane z kredytu.
Na jego zaciągnięcie zgodziła się większość lokatorów. Wspólnota, czyli mieszkańcy, kredyt będzie spłacała przez siedemnaście lat.
Jest coraz więcej wiekowych osób, tak, także na pewno dla nich to będzie wielką ulgą.
Miło patrzeć, prawda?
Lokatorzy tych budynków mogą odetchnąć z ulgą. W skali kraju to jednak zaledwie kropla w morzu potrzeb.
Według najnowszych badań Stowarzyszenia Manko Głosu Seniora aż czterdzieści jeden procent seniorów mieszka w bloku albo w kamienicy bez windy. To jest olbrzymi problem społeczny.
Do tej pory nierozwiązany, od przyszłego roku nowe budynki lub te przebudowywane muszą mieć windę. To według założeń.
Generalnie wydaje mi się, że może dzisiaj nie wszystko jest możliwe, bo na przykład stare kamienice, te, które są między innymi w centrum Szczecina, często technologicznie może i dzisiaj nie mają tych rozwiązań.
Problem może rozwiązać najem senioralny. Senior wynajmuje od gminy lokal z windą lub na niższych piętrach, a jednocześnie wynajmuje gminie swoje dotychczasowe mieszkanie. Tu eksperci też widzą ale.
Po pierwsze, gmina musi mieć zasoby komunalne, czyli mieszkania parterowe dostępne, aby móc seniorowi je udostępnić. Po drugie, senior musi chcieć się przeprowadzić z trzypokojowego mieszkania do kawalerki na parterze.
W Polsce żyje blisko osiem milionów seniorów. Ta liczba z roku na rok będzie coraz większa. Mateusz Kopyłowicz, Polsat News.